Yeah. Nie poproszę cię o pomoc, wszystko mogę zrobić sam. Dwa cztery na siedem w domu, Reaper cztery ściany, ja. Pokaż wszystko, co masz w sobie, nawet problem, który masz. Kurwy, które cię zraniły, serce zbite jak ze szkła. To jest jak jebany sen, ja. Albo dym, który wchodzi do płuc. Dla mnie jesteś tylko ty, ja. I nikt inny nie wejdzie mi do taktu. Powiedz tylko jedno słowo, wszystko mogę zrobić solo. Wszystko, co mi powiesz, skarbie, no to zrobię jedną nocą. Oni coś do mnie pierdolą, ale niech tam se gadają. Moja głowa ciągle w chmurach, a w niej wielki mam rozpierdol, yeah. Nie rozpoznaję już bliskich, bije się ciągle, choć tego nie widzę. Nauczony, żeby pokochać życie, zmuszony kurwa, żeby cierpieć w ciszy. Znowu bez miary, kolejna zima, kolejny rok, kolejny raz, kolejny raz, yeah. Nie poproszę cię o pomoc, wszystko mogę zrobić sam. Dwa cztery na siedem w domu, Reaper cztery ściany, ja. Pokaż wszystko, co masz w sobie, nawet problem, który masz. Kurwy, które cię zraniły, serce zbite jak ze szkła. To jest jak jebany sen, ja. Albo dym, który wchodzi do płuc. Dla mnie jesteś tylko ty, ja. I nikt inny nie wejdzie mi do taktu. Widzę to, co jest w publikach, głowa ledwo dycha. To, co w notatnikach, oddałem, tam wszystko widać. Serca na chodnikach, krew na rękach tipa. Zbudowałem to, co moje, ciebie nie ma z nami dzisiaj. Ty naćpany po kolegach piszesz, by zajebać Krzysia. Ona pełna cudu patrzy na mnie jak publika. Bardziej od pieniędzy wolę to, żebyś tu była i uratowała, a nie byś patrzyła. Proszę cię o pomoc, wszystko mogę zrobić sam. Dwa cztery na siedem w domu, Reaper cztery ściany, ja. Pokaż wszystko, co masz w sobie, nawet problem, który masz. Kurwy, które cię zraniły, serce zbite jak ze szkła. To jest jak jebany sen, yeah. Albo dym, który wchodzi do płuc. Dla mnie jesteś tylko ty, ja. I nikt inny nie wejdzie mi do taktu. Proszę cię o pomoc, wszystko mogę zrobić sam. Dwa cztery na siedem w domu, Reaper cztery ściany, ja. Pokaż wszystko, co masz w sobie, nawet problem, który masz. Kurwy, które cię zraniły, serce zbite jak ze szkła. To jest jak jebany sen.